Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a przed Państwem URF, czyli mod, który już kilka razy był, prawda, ale wiele razy, znaczy wiele ludzi na pewno nie wie, co to jest URF, więc jest to mod, na którym macie 80% CDR-ów, czyli niemalże cały czas macie umiejętności i jest jeden wielki młyn. Także gry są w miarę szybkie, jest zabawa i aktualnie jest to na PBE, czyli jest to serwer testowy, tak jak zawsze powtarzam. I najprawdopodobniej URF będzie albo w ostatni weekend lutego, czyli 25-26, albo 4-5 marzec. Tak myślę, no bo 18-19 jest ten Dark Moon cały, czy Dark Moon, jak się nazywał? Blood Moon, Blood Moon. Także powinno być w następnym, no bo też Riot powiedziało właśnie, że URF będzie dopiero wtedy, kiedy skończą robić klienta. I wszystko wskazuje na to, że w następnym patchu, który będzie we wtorek, czyli 21 lutego, będzie oficjalny klient, więc wszystko wskazuje na to, że 25 powinien być ten URF, tam 24, bo to od piątku jest. Także można się spodziewać URFa na normalnych serwerach. Aha, i to jest all random, bo URF, czyli nie wybieracie postaci, tylko dostajecie losową postać z tych, co macie, od razu mówię. Z tych, co macie postaci, dostajecie postać, gracie i tyle. My się bawimy. Także ten URF jest, nie wiem, w tamtym roku był 3 razy w roku, no i teraz chyba też tak będzie mniej więcej 3 razy, tak mi się wydaje. Chyba. Nie wiem, w sumie nie było żadnych informacji. Nagrywam oczywiście na streamie, także ludzie pozdrawiają serdecznie. Patrzcie, 444. Proszę, jaka liczba. Zapraszam na streamy oczywiście. W parę, żeby było więcej. Czemu tak długo czekamy? No w sumie na PB to jest normalne. Mają Galio, który jest broken jak cholera. A niedaleko teraz jest silna. A u nas mamy Garena. Garen jest mega silny. I a propos tych silnych postaci, to właśnie też zrobiłem najsilniejsze postaci na Urfie. Był taki filmik. Dam linka jak coś pod tym filmem, ale nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie. Zagram sobie gierkę tak o, żeby pokazać, o co chodzi, o co biega. Także jak ktoś nie wie, ale jak grałem teraz na streamie kilka gierek, to dużo ludzi pytało, o co tu, co jest, kurde, czemu, co się dzieje? Także macie 80%, macie zwiększone, gdzie to jest? Mamy zwiększone te summoner spelle, także flash jest co minutę. A co mam jeszcze? Movement speeda mamy zwiększonego, attack speeda mamy zwiększonego. O, crity są zwiększone nawet, nie wiedziałem. I leczenie jest zmniejszone o 50%. No bo postacie takie jak tam Sona itp. są bardzo, bardzo silne, więc musieli to jakoś znerfić po prostu. No i tyle. I jak ma...
O, Mortadela, co ty robisz? I jak macie te umiejętności, małe cooldowny, mana się nie kończy. I tak to działa. No i gracie oczywiście po to, by wygrać, co nie? A, i standardowe pytanie, kiedy sandbox, proszę Państwa? W tym tygodniu na pewno będzie w tym patchu, czyli na pewno będzie do wtorku, ale nie wiadomo w jaki dzień. Na pewno będą ludzie, którzy będą ciekawi, kiedy będzie, także nie wiadomo w który dzień, ale ma być w tym patchu, czyli do wtorku musi być po prostu. I tyle, i tyle. A tak jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w Australii, Brazylii i gdzieś tam jeszcze już mają tego sandboxa. Tylko u nas jeszcze, kurde, jak w lesie na tym Nordiku. Niestety, chociaż na Ameryce też nie ma. I na tym, na EUNE, czyli na Nordiku, przewrócili te drafty. Też jeśli ktoś nie zauważył. Miła, miła informacja. Że już nie trzeba się na blindach tam kłócić o rolę, tylko można sobie fajnie na draft pickach zagrać. Spoko opcja. URF wchodzi wraz z patchem 7.4. No nie, nie wchodzi 7.4, bo patch jest z wtorku na środę, a tryby się zaczynają zawsze w piątek. No chyba, żeby zrobili trochę inaczej na Urfa? No nie wydaje mi się. Raczej w piątek będzie. No bo to jest weekendowy tryb. Czyli od piątku do poniedziałku. Śnieżka? No, dał mu śnieżkę. Ten Galio jest mega silny na tym, na Urfie. No jedna z silniejszych postaci na pewno. Przez tego shielda swojego śmiesznego. Już nie ma draftów? Jak to nie? Nie, dzisiaj byłem, to były. Były na Nordiku, co wy? Trolujecie mnie. 100% były. Chciałem zagrać blind picka i była kolejka na 150 godzin, kurde. Wszyscy poszli grać drafty chyba. Ale dużo ludzi narzekało, że nie ma draftów, więc fajnie, że Riot Games posłuchało. Bardzo fajnie. Ja na przykład jak musiałem niekiedy na przykład do ZDA nagrać jakąś postać, to zawsze wolałem właśnie na drafcie. No żeż ty kurde byle. No, na drafcie po prostu lepiej, no jak masz blinda, no to musisz się kłócić o rolę, więc to jest takie mało wygodne. Więc dlatego często na Westie nagrywałem po prostu na YouTubach. Teraz będę mógł na iście. Aha, właśnie, jest jakaś informacja, że drafty są od 12 w południe do 24. Trochę dziwne, co? Nie wiem, może... Nie wiem. Nie wiem, dlaczego ta gra jest zrobiła. Pewnie nie ma wzięcia o tam godzinach nocnych. Kurde, no na tego Galio się nie da grać. Ty kurde. Nie. Dobra, flash. Weź chodź tu tylko przyjść. Kur. Trzeba go zamordować. No nie wiem, ja nie mogę nic zrobić do tego gościa. Przed chwilą, w poprzedniej grze mi się udało tutaj zdechnąć na tych wrajtach, więc trochę się boję. No, nie chciałem tego powtórzyć, gdy nagrywam na YouTube'a.
No, dobra, no. Okej, tylko i tak potrzebuję szósty. Aha. Gościu mi gankuje, mnie nie ma na linii. Aj, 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 aj. Ojej, ojej. Nie. Dawaj, dawaj, jest twój. Musi być. Ziomuś. Chcę dostałem asysty, halo. Dziwne, że bez asysty. Dobra, jeden wave na szybko i spadam. <clears throat> Czy na Westie jest sandbox? Nie. Nie no, ogólnie na iście na Westie to tak samo wchodzą rzeczy. Chyba. No raczej tak. A, oni mają Sonę. A nie zauważyłem. No, Sona Galio. Uff. Silne dwie postacie, nie strasz gościu. Słabo na fontanie się HP regeneruje. No właśnie, nie wiem, zawsze tak było? Wydaje mi się, że na innych edycjach było szybciej. Ale nie wiem. Trochę minęło od ostatniego urfa. To mogę źle pamiętać. Mogliby to zwiększyć, no też tak myślę. Czy może jak zanim wejdzie na serwery, to to zwiększą? Nie wiem. Tak to trochę za wolno, nie? Mogliby od razu dać home guardy od samego początku. Po prostu, żeby tak zrobić. No sobie graj na takiego kurczaki Galio. No. Shit. Dobra. A, no i tak to się żyje na tym midzie na Galio, no. Tak to się żyje, nie strasz. Kurde, ma szósty level. Czyli flash ulti i mnie wysadza. Nie. Tym tornadkiem też byłby mnie zrobić. Dobra, spadam. Nie ma co kusić. Czekaj, tak sobie zrobię. Coś tam się golda niby dostaje. To się generuje ten gold, ale trochę mało. Nie, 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 nie. Dobra. Co za duel. Dobra, piękne. No tylko straciłem całego wave'a na midzie, więc nie wiem, czy było warto w sumie. To jest PB? Tak jest, to jest PB. Serwer testowy. Serwer testowy, dlatego też taki ping jest 220. Też mam zawsze pytanie, dlaczego taki ping? Bo te serwery są w Ameryce po prostu położone. Troszkę szkoda, że w sumie nie ma osobnego PBE dla Europy. To by było spoko. Tak myślę. No to wiadomo, koszta dla Riotu, a nie o to chodzi Riot Games, żeby ktoś był szczęśliwy, prawda? <laughs> Ja no, oczywiście żartuję. Riot Games jest cudowną firmą, która dba o swoich graczy. Prawda? Prawda.
No, wzięli na pierwszy turret. To przyszedł do mnie? Uuu, fiddle. Fiddle in the middle. O, za nie. Możesz ty, kurczę. Mogę zultować. Powinienem go zabić wtedy. No, tak myślę. Da się zrobić konto na PB? Da się zapisać na konto na PB, ale nie wiem, jak oni akceptują. Jak coś, rejestracja PB w Google i sobie czytajcie, się dowiadujcie. Ja nie wiem, co jakiś czas są te, że akceptują ludzi na PB, ale nie wiem, jakie są wymagania czy cokolwiek. Nie mam zielonego pojęcia. Ja to konto mam już od... A nie wiem, no kilku lat mam. Kilka lat już ma to konto. Do końca, dawaj, dawaj. Dobra. Dobra, muszę na jakieś linie iść, bo widzę, że problemy moja drużyna. Podejmujesz? Myślałem, że się odbije. Pararara. Pyk. Pyk. W tego Galia to ja nie idę. Nie, takie granie to nie. Starczy mi, że na lane phase się musiałem z nim bawić. A, dam TPK. No, dostał. Co? O ty. Jakiś zawodowiec. <laughs> Ale to było słabe, Jezu. Stawię. Puść mnie. Oż ty. No nic, co mogę powiedzieć? No, <laughs> hehe, też. O, nie do końca taki był plan. To dofleszowanie się do mojego W. Nie wiem, co miałem na celu. Coś mnie strollował mózg. Randomowo akceptują liczby ludzi. No ja nie wiem, jak to jest. Nie wiem. Ja mówię, ja mam od jakiegoś tam czasu już to konto i nie śledzę tego, ile akceptują na rok czy cokolwiek. A wydawało mi się, że były otwarte co jakiś czas po prostu zapisy, ale jednak nie. A, hej, hej. Zły czas, panie Galio. No nie do końca. Zabij go. Dobra, nice. Opluł go. Ocean Dragon. No tutaj jest bez szału raczej Ocean, niestety.
Nie wiem w sumie, czy nie lepiej byłoby zagrać tego Gunblade'a, żeby się leczyć. Ty no weź to zjedz, mordo. Gościu, możesz jeść, jesteś nunu. Dobra, jest nasze. O. Aha, przygotowiłem. Dobra, pięknie. O. Hehe. No nie. No ten Sylas! Był lepszy. O cholera. Przepraszuję. No, to było oczywiste. Dostań mnie tam! No! To, kurde, on tam rzucił od razu tego. Kloca swojego śmiesznego. Ja przynajmniej tyle, że tego chwilę się udało zabić. <clears throat> No już jest przyrost złota większy? Jest, jest. No dostajesz, nie wiem, 3 na sekundę? Nie, więcej. Chyba. Nie no, więcej. No dostajesz więcej. Tylko nie dostajesz expa. Tak jak na przykład teraz na tym Blood Moonie się dostaje expa, tak tutaj się nie dostaje. No. O cholercia. No, gdzie... O, już była animacja mojego W, halo. Znaczy mojego R-ki. A bo to było W w sumie? Trochę wyglądało jak W, nie jestem pewny. <laughs> To jest strasznie problem tego właśnie <clears throat> Urfa, jak jest all random, że dostaje się losowe postacie i niekiedy właśnie przeciwnicy mają lepsze postacie, no i ciężko coś zrobić po prostu. Ale wiadomo, to jest tryb dla zabawy, także nie ma się to spinać, że się przegrywa. To totalnie for fun. No ale no chyba, że ktoś bardzo chce wygrywać, no to no co nie wiem, to nie grajcie Urfów po prostu. Tutaj no nie jest sprawiedliwie. Zazwyczaj nie jest po prostu. Jeden zostanie, bo... No i tak to się właśnie żyje. Tak to się właśnie żyje na Galio i Sonę. Ciekawy jestem, jaka jest taka najlepsza kompozycja, którą można by zrobić na Urfa. Ale myślę, że Sona i Galio to były dwie postacie, które pewnie by tam się znalazły. Pewnie S by tam jeszcze był. Nie wiem, co jeszcze. Czat, pomóżcie mi, co jeszcze byście dali do najlepszej kompozycji na Urfie? Sona, Ezreal, Galio. Dwie postacie jeszcze. Burza mózgów. Dawać czat. Ja nie jestem pewny. Idę na bota. O ty. O! Ten typ jakoś chyba trochę haksy. No może byś tak jednak padł. Dzięki.
O kurde, jaki spam. Shaco, o, Shaco jest dobry, no, no, no. Jest dobry, ale czy taki najlepszy? Ale jest w porządku, no, to trzeba przyznać. Daj mi, daj mi. O, Maokai jest mega silny. No, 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 Maokai chyba bym tutaj dodał. To się myślę, że mogę zgodzić. I Ewelina jeszcze jest broken, no, no, no. Więc chyba coś takiego, Maokai, Ewelina. I tam to pozostała trójka, jak mówiłem. No nie, no i ta tarcza, no weź. Tylko co głupie gra. Ryze? Nie, Ryze powinien być słaby chyba na Urfie, co nie? To mi się wydaje. No, w sumie jakby na tym all random przynajmniej się dało banować, to by było chyba spoko, co nie? Żeby zbanować właśnie te wszystkie Sony, Galio, Ezreale, Maokaje. No, to by było spoko, moim zdaniem. <clears throat> O, Fizz jest też całkiem silny, no. Też jest spoko, pamiętam. Jakby były takie permbany po prostu na postacie, które no są za silne. No ale wiadomo, no to jest all random, więc każdy ma szansę, żeby dostać OP kompozycję po prostu i tyle. Dobra. Nasza chwila prawdy. Ten, co się kręci. O, jeszcze na tym nowym skinie. Więc mega fajnie. Bum. Tego Rifta mógłbym sobie wziąć w sumie. Ja większą bombę. Zróbmy to. Idę. A jeszcze Hecarim był bardzo silny, prawda? No, no, no. Kurde, to ciężko piątkę wybrać w sumie. Ciężko wybrać piątkę. A ja pamiętam, że tę swoją listę najsilniejszych postaci właśnie dużo wybierałem z tego, że jakaś strona prowadziła właśnie te dane na temat tych urfów, że win ratio po prostu. Z iluś tam milionów gier. Chociaż może nie milionów. A może i milionów, nie wiem. Więc w tamtym filmiku na pewno można by rozkminiać najsilniejszą kompozycję. Dobra, zawodowo. A, jeszcze trzeba to wziąć. Dobra, to będzie lepszy damage. Warwick był dobry. Czemu Warwick miał być dobry tutaj? Chociaż mnie cały czas dziabie, cały czas jest szybki. Ale nie wiem, czy jest taki super. No nie wiem, nie jestem przekonany co do tego. Kurtyna Gaming. O, ty, o, lo. Dobra. Goni go. Czemu Edge of Night nie gra?
Że Z. A nie wiem, też ludzie mówią, że Z jest bardzo, bardzo silny w ogóle, ale czy ja wiem. Znaczy jest też, o też pewnie jakieś tam top 10 by pewnie był, tak myślę. Ale nie wiem, czy jest aż tak super silny po prostu. Powinnam, żeby to ugrać, kurde. A co koło miniony. Skoro można takie rzeczy robić. I się uleczę. No, ulti za 18 sekund, więc można robić takie rzeczy. Szalony. Blue buffik. Teraz już też ten blue buff nie jest taki super, jak był wcześniej. Wcześniej dawał blue buff tego 15% AP, a teraz nie daje. Ale właśnie czat mnie poprawił wcześniej, że teraz daje tylko... Czy no, że opłaca się robić blue, bo daje expa, co nie? I golda. Więc i tak jest warto je zabierać. No chyba muszę iść do bazy. No, bo tam skończą. Pałacy. Żeby to nie był koniec. O cholera, to jest koniec. No nie! No i co? O i co? Koniec. GG. Takie GG. Farta mieli te. No, jak mówię, to jest minus właśnie tyle randomów, że jest to losowość, no ale co zrobisz, nie? Ale z drugiej strony, jak macie Urfa, a że tam, no, że pikujecie sobie, co nie? No to wtedy każdy gra właśnie tymi OP pikami, więc to też jest problem, bo nie wybanujesz wszystkiego OP. Więc tak to działa, nie wiem, jak już miałbym wybierać, to chyba wolę właśnie te, ale randomowe. Wiadomo, niekiedy się trafi gorsza gierka, ale co zrobisz, nie? Niekiedy się trafi takie galnie po prostu. Nic nie zrobisz. Także powtarzam, pod koniec lutego lub na początku marca powinien być ten URF. I tyle. Także życzę miłego grania na URFie. Dziękuję za obejrzenie. Na streamy zapraszam. I życzę miłego dzionka. Bye bye.